I talk a lot of sh- when I'm drinking, baby. I'm known to go a little too fast.
Siemanko, z tej strony Koliz i dziś nagrywam drugi odcinek y, tutaj, no na parkurze, jak już mówiłem. Dziś ze mną jest...
Styles Mile, czyli Kuba, i będziemy grali sobie w parkour.
On powiedział imię, to i ja powiem, jestem Karol. Jeszcze nigdy nie mówiłem, bo to jest dopiero mój drugi odcinek, nie?
Dlaczego zaczęliśmy na tym, ojejo?
No dlaczego? To jest właśnie normal.
No głupi normal.
Zaraz...
Taki głupi normal, którego nikt nie przejdzie. Bo...
Nie, no ziomuś już gdzieś tam było tam, ale spadł.
No to widzisz, no to wi... no to super. Szkoda.
Dobra, to chodź pójdziemy, pokażemy.
Poczekaj, poczekaj, patrz. Patrz. No, no i super. Dwa lawy. To jest głupie. Sobie pochodzę.
Jesteś na kamerze, widzisz? Widzisz? Easy.
No, e, easy.
Easy, easy jest już łatwy, mówiłem w pierwszym odcinku, tam byłem. Tam stał jakiś chłopak w pierwszym odcinku, jeżeli oglądaliście. A jak nie, to możecie obejrzeć.
Ja, ja tam ten, ja... Ja to tam wiecie, ja to tam... A jak ty się nazywasz na YouTube?
No Mega Koliz.
To oglądamy go razem. Po tym odcinku też oglądam. Super będzie.
Super będzie. A jeszcze go nie wstawię, bo będę musiał go zrenderować.
Sorry, że tak mówię, tak ponurym głosem, ale przed chwilą wstałem, więc wiem.
O nie, no wstałeś, okej, dobra. O, coś mnie nakaszyło.
Patrz, jak cisnę.
O, patrzcie! O nie, patrzcie. Jesteś nacelowany. Jesteś nacelowany, oni cię widzą. O, teraz jakiś przygłup was.
Ej, gdzie ty jesteś? A ty tam. <laughs>
No bo ja mam lagi. A nie, nie mam już. Dobra, chodź, pokażemy normal easy.
No poczekaj, zaraz będzie... No poczekaj, bo ja mogę go przejść.
No to ja już przyszłem. Ale i co ci z tego, że przecież już i tak przeszłeś i normal easy wygląda.
Nawet spadłem na takim lodzie głupim. A ten normal is, normal is.
Normal easy wygląda coś takiego.
Ale my nie będziemy ciągle parkurów nagrywać.
Tutaj.
Zaraz idziemy na inny serwer.
A właśnie, że ja nagrywam. Ja muszę, muszę właśnie nagrać.
Tylko parkury. Co ty jesteś, Bremu?
No nie no, Bremu, lubię parkury, ja no też lubię, nie powiem, bo lubię, ale no bo muszę nagrać, bo powiedziałem, że będę nagrywać z tego i będę nagrywać. Dużo tego naprawdę, no.
Tak, babcia?
Czy może ja posiedzę? I tak zaraz idę, to będę musiał się wrócić, bo zaraz na dwór idę.
No to kończymy, tak?
Ty też, Karol, na dwór idziesz, co nie?
Ale po co?
No, na śnieg zjeżdżać sobie.
A ja nic o tym nie wiem. A, wiedziałem wczoraj. A ja zapomniałem.
No to się szykuj, bo idziemy.
No to zaraz będziemy kończyć, no nie?
Tak, gdzie zaraz?
I proszę was bardzo o lajki.
Ej!
Dla was to jest bardzo ważne.
Nie, byłem już na ty.
Przecież wiecie już to, że dla was to jest jedna, jedna, jedna sekunda. A dla mnie to jest bardzo ważne. I dla Tyle Śmile jest to bardzo ważne. Bo jak będziecie stawiać łapki w dół, no to, to nie będziemy nagrywać niestety, nie będziemy.
To będzie, jak będziemy... I jak będziecie stawiać łapki w górę, to ja będę na odcinkach, haha.
I nawet...
<laughs>
Tak właśnie, tak. Dziś nagramy taki może odcinek jeszcze wieczorem. To wieczorem nagramy, ale to...
Wieczorem, okej.
No, o, pseudocytka do mnie napisała. Kurwa, jak nie skaczesz, to przeszkadzasz. Ja pierdzielę, ty... O ty dupa jaka. Ale ja tam muszę pójść, ja tam muszę pójść, wszystko, ale... <laughs> O kurde, jakie słownictwo. Uhuhu.
<laughs> To jest ten Iron Man? Nie. Gdzie jest to pseudocytrynka? A, przeszkadzaj! O.
Napisałem jej, co myślę, napisałem jej spier. Ale nie do końca. Jak ty tam poszłeś? Dobra, będziemy cały czas się męczyć. Idziemy na harda! Jak się wkurzył? Się wkurzył. Dupa. Jak w pierwszym odcinku tam skoczyłem. Jeżeli mi nie daliście lajka, no to proszę mi dać lajka.
To proszę mi dać lajka, bo w tym też...
Ty nie umiesz tam skoczyć.
Ja tam nie wskoczę, ale ty mówię, że do ciebie, że ty tak powinieneś powiedzieć. Bam!
E, no jeszcze nie ma tyle, tyle chwile nie ma.
Ty jesteś jakiś cheater, tam się nie da wejść.
Hater.
Tak, kto tu jest hater? Hater to jest taki gość, który tam wchodzi na te drabinki, ty.
Ja tam nie wchodzę, patrz. No ja tam nie wejdę. O, weszłem!
No to widzisz, jak ty to robisz.
Ale dupa! Weszłem! No jak no? Ja to robię, bo robię to, bo lubię, nie?
No widzisz, jakie to jest głupie, ja nie ogarniam.
Szkoda, że tepać się nie da.
Ludzie, napiszcie w...
Ale tam już nie skoczę! Tam już nie skoczę na tego bota.
Ludzie, napiszcie mi w komentarzach, jak on to robi.
Normalnie.
Myślicie...
Ziomuś, skaczesz tak w boki, musisz szybko tak tutaj przekierować to.
Idę sobie na inny part.
Bo inaczej nie skoczy. Brawo. Brawo dla niego, poszedł na inny parkour.
Jestem obrażony, idę na easy.
Chodź na twoją wyspę, pokażemy jego wyspę. Chodź, tyle śmiele idź na swoją wyspę. Pok- Chce- widzowie chcą zobaczyć twoją wyspę.
Wyspa dom. Nie możesz się teleportować spadając. No i co? Wyspa akceptuj.
No już, przywij.
What the fuck?
O, patrz, to jest wyspa.
Patrzcie, to jest moja owieczka!
W pierwszym odcinku pokazywałem, to jest jego owieczka. Pier- A mi piorun strzelił w nią.
To może ja ją sobie zatkam.
No lepiej, bo ci piorun też strzeli. No dobra, pokażemy jego domek, to tak zarąbiście zrobił, tylko ja nie lubię wody, jak tu jest, bo... Ale ja to nie wiem, to nie jest niemożliwe. Patrzcie, woda, ja sobie tu tabliczkę postawię, się ona nie spada. Jakim cudem? Jakim cudem, powiedzcie mi to.
Bo to jest tak...
Albo tu ma jakieś gówno na dole. Co to jest?
To jest Minecraft.
Nie wiem, bo to śmietnik, dupa, dom stylowego uśmiechu. A tu jest ten generator kobla. A po co on tu stoi jak generator kobla? Ja tam nie wiem.
Zaraz przyjdę, zaraz wrócę.
A po co? Mamy? Monflya? On poszedł. Chłopaki, chłopaki i dziewczyny. Jeżeli to oglądacie, to proszę was o zlajkowanie mnie, zasubskrybowanie no i dacie komentarz.
Jestem. Co ty tam, co ty tam?
Nic, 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 ja tylko mówiłem coś takiego fajnego. Coś takiego fajnego mówiłem.
Skoro masz ze mną nagrywać odcinki, to mów prawdę.
No naprawdę coś fajnego.
To co mówiłeś?
Fajnie nagrywać. No, co ja mówiłem takiego? Co ja mogłem mówić? No na przykład...
A, wali się piorunie, teraz nie walniesz w nią.
Piorun wal, a ja zaraz to odetnę.
No nie, no.
A nie, bo ja tu będę stał i walnę.
Nie, nie możesz jej bić.
A ja tu będę stał i nie zakryjesz. Nie no, nie będę taki chamski. No dobra, to będziemy się żegnać. Ale chodź tutaj na drzewko. Nie wiem, jak tu wejdziesz, ale jakoś musisz.
Kuźwa.
A no, dobra, nie będę taki chamski. Chodź tutaj. A bo teraz no to ja tam muszę.
<laughs>
A dobra, jak jesteś taki, to chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź, tu, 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 jestem, o, tu, tu, tu.
Tak. Na flyu.
Dobra, nie będziemy przedłużać jakimiś pierdołami, za przeproszeniem.
Nara. A, wpadłem w wodę, już wpływam na górę.
A, to to jest nie fair, ty. Dobra, będę się żegnał, albo pójdę do ciebie. Kurde, patrzcie, fajnie, <laughs> kurde.
<laughs> Siemano.
Nie no, ja idę na górę, bo już jest dziewięć minut.
Ej, nagrywamy zaraz.
Dobra.
Dobra, no to papa. Yy, lajkujcie, subskrybujcie, tak jak mówiłem na początku chyba, nie.
No, tak na początku mówił. No i bez niego nie ben-, bez niego będę się żegnać. Dobra, no to...
Już, już wchodzę!